Miłość mówi: dobrze, że jesteś. Miłość. Najczulsze ze słów. Mówimy je z drżeniem, z nadzieją, z ufnością. Mówimy: dobrze, że jesteś. I ta prosta fraza zawiera wszystko, czego pragniemy dla drugiego człowieka. Żeby był. Tak po prostu. Sobą. Już jako dzieci tęsknimy za tym spojrzeniem rodzica, które mówi bez słów: jesteś dla mnie ważny. A potem, przez całe życie, szukamy tego samego zapewnienia w oczach ukochanej osoby. Bo przecież miłość to nie tylko uczucie, to także potwierdzenie istnienia twojego, mojego, naszego. Różne imiona tej samej miłości. Grecy i Rzymianie doskonale wiedzieli, że miłość niejedno ma imię. Dla bezinteresownego oddania używali słowa agape. Na przyjaźń mówili Philia. Miłość rodzicielska to storge, a romantyczna eros. Była jeszcze pragma, miłość dojrzewająca z czasem, zakorzeniona w wzajemnym szacunku i codziennych gestach. Wszystkie te słowa opisują coś, co często próbujemy ująć w jednym. Kocham cię. A przecież nie tak samo kocha się dziecko i współmałżonka, przyjaciela i Boga. Mimo to każda z tych miłości ma wspólny rdzeń. Troskę o dobro drugiej osoby. To ty jesteś moim dobrze. Najgłębsza z form miłości, miłość oblubieńcza, opiera się na przekonaniu, że sens mojego życia znajduje się w tobie. Nie dlatego, że robisz coś szczególnego, ale dlatego, że po prostu jesteś. Twoje istnienie nadaje mojemu sens. W tej miłości nie chodzi już tylko o bycie razem. Chodzi o to, by być dla kogoś. By kochać kogoś właśnie dlatego, że jest tym, kim jest. I by samemu być przyjętym w całej swojej prawdzie, bez przymusu udawania. Zastanów się dziś, komu chcesz powiedzieć: dobrze, że jesteś. I czy ta osoba wie, jak bardzo jej obecność jest dla ciebie ważna?